Islandia, Þorrablót. Na Islandii Þorrablót to wyjątkowe i fascynujące święto głęboko zakorzenione w tradycjach Wikingów. Festiwal ten, organizowany w mroźne zimowe miesiące, składa hołd odporności i zaradności islandzkich przodków, którzy opanowali sztukę konserwacji, aby przetrwać w trudnych warunkach. Najważniejszym elementem uroczystości jest delektowanie się tradycyjnymi sfermentowanymi potrawami, które dla osób z zewnątrz mogą wydawać się niezwykłe, ale Islandczycy uważają je za skarby kultury. Do najbardziej kultowych dań należą hákarl, sfermentowany rekin o mocnym, nabytym smaku i hrútspungar, czyli jądra owcy peklowane w tradycyjnej solance. Dania te w połączeniu z innymi konserwowanymi przysmakami, takimi jak wędzona jagnięcina i suszona ryba, tworzą ucztę odzwierciedlającą pomysłowość epoki Wikingów. Þorrablót to nie tylko posiłek, jest to wspólne wydarzenie, które celebruje dziedzictwo, historię i trwałego ducha Islandii.